Powinniśmy się przygotować na to, że dla Amerykanów obszar euroatlantycki jest drugorzędnym teatrem działań. Odwrotnie niż w czasie poprzedniej zimnej wojny. Teraz pierwszorzędnym jest Indo-Pacyfik.
Istota interesów jest tam, na wschodzie.
Tak, znaczy głównym, głównym teatrem jest Indo-Pacyfik, drugorzędnym będzie Euroatlantyk, co wcale nie znaczy, że Amerykanie się wycofają z, z, z obszaru euroatlantyckiego, bo po prostu nie mogą. Tu też są ich interesy. Tu też na ostrzu noża stoi ich wiarygodność wobec sojuszników, między innymi na, na obszarze Indo-Pacyfiku. E, więc to nie jest tak, że oni się wycofają, natomiast my musimy przestać uważać Europę za pępek świata, za ten najważniejszy region, tylko musimy przejrzeć, jak zachowywały się takie kraje jak Japonia czy Korea Południowa w czasie zimnej wojny, bo my jesteśmy teraz na ich miejscu. Oni są na naszym miejscu w okresie zimnej wojny, a my jesteśmy na ich miejscu. Co oznacza, że jeżeli będziemy poważnie podchodzić do swoich zobowiązań militarnych, obronnych, gospodarczych, jeżeli będziemy potrafili zastosować, tak jak Japończycy, strategię kotwiczenia, to Amerykanie tutaj zostaną i będą nas wspierać. Oczywiście pytanie jest jeszcze takie, na ile Amerykanie będą chcieli kontrolować Europę, bo jest więcej niż pewne, że jeżeli chcą naprawdę kontrolować Europę, to będą potrzebowali i Europy Środkowej, zwłaszcza Polski, będą potrzebowali Skandynawii i Finlandii, będą potrzebowali Wielkiej Brytanii, być może uda się skaptować Turcję i Włochy. Natomiast na pewno nie do końca mogą liczyć na Niemcy i Francję, bo tam po pierwsze społeczeństwa są nastawione antyamerykańsko, po drugie elity polityczne też nie patrzą przychylnie na amerykańską obecność.